Hej, cześć, witajcie, witajcie w kolejnym odcinku na naszym kanale. Zapraszam do oglądania. Moja lista powoli się kończy dzisiaj. Po drugiej stronie, czy jest futrzakiem? Kanał, który zajmuje się mrocznymi legendami, opowiadaniami. Osoba, która prowadzi ten kanał, jest czarnym kotem. Można wiele spekulować na ten temat i się zastanawiać, czy aby na pewno czarny kot, mroczna tajemnica, której nie wie nikt. Czy po drugiej stronie jest futrzakiem? Moim zdaniem? Pewnie, że tak. Wielu z was powie na pewno, co ty pieprzysz? On nie jest futrzakiem. Jak on może być futrzakiem? On tylko opowiada o strasznych historiach, legendach i innych takich. Ale patrzcie na jego profilowe. On się identyfikuje z czarnym kotem, który może zabrać twoją duszę. Może skraść twój umysł. On chce, żebyście tak myśleli, a tak naprawdę on jest futrzakiem, największą sektą, która chce podbić świat. I tylko o to chodzi, tylko o to chodzi, żeby właśnie prowadzić takie kanały typu opowiadać o mrocznych historiach, które pochłaniają całą ludzkość, bo na strachu się zarabia. Jeśli ludzie się boją, to są posłuszni. I do tego właśnie on dąży. Straszy ludzi. Futrzak, który chce zdobyć władzę. I nadal mi nie wierzysz? Po drugiej stronie jest futrzakiem i nikt mi tego nie udowodni, że tak nie jest. Futrzak jak się patrzy. Kot? No kot. Identyfikuje się jako kot? Jest kotem. No to jakiś problem? Ktoś mi jeszcze chce udowodnić, czy raczej nie? Więc posłuchaj się mnie, zostaw łapkę w górę. Do końca wakacji wbijamy 2000 subskrypcji. Wiecie, jaka to jest potężna liczba? A do końca roku może wbijemy 10 tysięcy subskrypcji. Wow, to dopiero by było. I widzicie? I cały odcinek muszę stać tak, bo ja se kamerę dałem na górę. I po prostu ona patrzy i patrzy, jakbym ja wyglądał, jakbym stał prosto. I chciałem zrobić bardziej <clears throat> ostrość. Chciałem zrobić bardziej mroczny klimat do tego odcinka. Jak myślicie, udało mi się? Jest taki mroczniejszy klimat, czy nie ma go? No, sami ocencie. Ten odcinek nie ma sensu jak pozostałe inne z tej serii. Naprawdę. <laughs> Ja już nie wiem, co mam robić. Elo. I tak, to jest drugi odcinek, który nagrywam w kolejności, ale nie wiem, czy wy obejrzycie go jako drugiego, czy jako trzeci, czy jako czwarty. Kolejna prośba od widza, żeby dać po drugiej stronie to futrzak. Proszę bardzo.
Spełniłem twoje życzenie, młody zajawkowiczu, młody widzu. I zostaw łapkę w górę. Pamiętajcie, ta seria jest robiona w celach humorystycznych. Muszę się wysilać do każdego. No widzicie, tu prowadzi mroczny kanał, no to musiałem się postarać jakoś. Pamiętajcie, niewiedza jest najgorsza i takie tam. Yo!